Witam. W tym wideo omówię dwie rzeczy. Stronę przechwytującą i wielokrotny autoresponder. Do skutecznej sprzedaży i do pozyskiwania klientów potrzebna jest strona przechwytująca. Jest to strona, której jedynym zadaniem jest pozyskanie od internauty adresu mailowego. Osoba, która trafi na taką stronę, ma tylko dwie możliwości. Albo w zamian za pobranie darmowego produktu informacyjnego pozostawi nam swój e-mail, albo nie będzie zainteresowana naszym darmowym produktem i odejdzie bez pozostawienia adresu. Na takiej stronie jako darmowy produkt wystawia się to, co jest ściśle związane z produktem głównym, który chcemy sprzedać. No, w jednym i w drugim przypadku, niezależnie od tego, co nasz internauta, jak się zachowa, jest to sytuacja korzystna dla nas i dla naszego klienta. Dlaczego tak jest? No, jeśli ktoś zostawi e-mail, to znaczy, że mamy do czynienia z kimś, kto jest zainteresowany tematem, w którym chcemy sprzedawać. W drugim przypadku osoba niezainteresowana odejdzie i nie musimy gnębić jej sprawami, które w ogóle ją nie interesują. Nie będziemy ją spamować naszymi mailami. Odejdzie sobie w spokoju, ona nie jest zainteresowana naszymi produktami, a my w takiej sytuacji nie jesteśmy zainteresowani jej obecnością u nas. Dlaczego klienta kierujemy do strony przechwytującej, a nie do strony sprzedażowej? Każdy nowy klient, który pierwszy raz odwiedzi Twoją stronę, prawie nigdy nic nie kupuje. Albo prawdopodobieństwo tego, że coś kupi, jest mniejsze niż 1%. To znaczy, że na 100 osób, które odwiedzi Twoją stronę sprzedażową, gdyby to była strona sprzedażowa, to możesz być pewny, że nie więcej niż jedna osoba zdecyduje się zakup i będzie to bardzo dobry rezultat. Zazwyczaj jest znacznie gorzej. Natomiast sytuacja się zmienia, jeśli poprzez stronę przechwytującą pozyskamy klienta na swoją listę. Ta lista nazywa się listą adresową.
Jeśli pozyskamy klienta na naszą listę adresową, to mamy możliwość wpłynięcia na jego decyzję zakupową poprzez wysyłanie mu maili z różnymi wyjaśnieniami, z promocji. Jednak ważniejszym elementem wysyłania mailingu, czyli wiadomości do naszych klientów, jest możliwość pokazania, że jest się osobą prawdziwą, kompetentną i godną zaufania. Taki sposób sprzedaży za pośrednictwem strony przechwytującej zwiększa skuteczność sprzedaży minimum 10 razy, czasem 20 razy, a czasem jeszcze więcej, jeszcze większy jest to wskaźnik. Oznacza to, że na 100 odwiedzających kupi nasze produkty 10, 20, a czasami więcej osób. Oczywiście nie w ciągu jednego dnia, czasami się to rozkłada na kilka tygodni, czasami nawet na kilka miesięcy. Czyli zamiast jednej osoby, wtedy kiedy nie mielibyśmy tej strony przechwytującej, no kupi no 10, 20, 30 osób. Tyle razy więcej kupi osób. Jeśli będziemy mieli w przyszłości kolejne produkty, to ponownie możemy coś sprzedać. Jeśli się internauci nie zapiszą, to jak ich potem możemy znaleźć i jak możemy im cokolwiek w przyszłości zaoferować? Jak zbudowana jest taka strona przechwytująca? Omówię to na przykładzie, który widoczny jest na ekranie monitora. Może na chwilę powiększę, żeby było można lepiej zobaczyć, co jest. Chwilę. Tak wygląda przybliżenie. Dolną część jeszcze pokażę. Dobrze. Zaraz na samym początku, od samej góry, widać tutaj duży nagłówek opisujący mega korzyść. Tak powinna być skonstruowana strona przechwytująca, żeby w górnej swojej części dużymi literami, nawet w kolorze czerwonym, zwrócić potencjalnemu klientowi uwagę na mega korzyść, która go czeka, jeśli wykona oczekiwaną przez nas akcję.
Ta część tutaj chciałbym Ci przedstawić na przykładzie salonu sukien ślubnych. Ona jest mało istotna, jest takim uzupełnieniem. Natomiast ta część nagłówka duża, jak podwoić zyski salonu bez wysiłku, nie inwestując swoich pieniędzy i nie przejmując się tym, co robi konkurencja, no to jest właśnie nagłówek. To jest nagłówek z mega korzyścią. W dalszej części takiej strony przechwytującej jest wyliczenie korzyści drugorzędnych. Czasami nie jest to dosłownie, nie są to dosłownie korzyści drugorzędne, ale generalnie należy tak budować tą stronę, żeby oprócz tej głównej korzyści wymienić kilka mniejszych korzyści. Ja tutaj przeczytam, co jest na tym squeeze page'u, bo to strona przechwytująca to może być nazywana squeeze page na przykład. I tutaj mam napisane w ten sposób. Pewnie zastanawiasz się, dlaczego ktoś taki jak ja, obcy dla ciebie, miałby za darmo opowiadać ci o ścisłych sekretach wielu osób zajmujących się zarabianiem pieniędzy w tej branży. Mogę cię uspokoić, za wiedzę, którą ode mnie otrzymasz, nie zapłacisz ani jednej złotówki i nie będę cię nękał ofertami sprzedaży czegokolwiek. Jeśli gotowy jesteś na niesamowite przyspieszenie w twoim biznesie, pobierz mój darmowy kurs internetowy podwajania zysków, który otrzymasz natychmiast po wypełnieniu formularza. I tutaj jest mój podpis. Dalszą część za chwilę omówię. Jeszcze kilka ważnych spraw. No tutaj oprócz samych dodatkowych korzyści, czyli podwojenia zysków, niesamowitego przyspieszenia, że kurs jest za darmo, jest również opcja, ponieważ internauci są bardzo podejrzliwi, więc nieraz im trzeba wyjaśnić, dlaczego jakąś czynność się robi, która no nie jest normalna dla większości ludzi. Nikt nie lubi się chwalić tym, na czym zarabia i w jaki sposób może zdobyć nagle dwa razy więcej pieniędzy. Więc czasami warto o tym powiedzieć, a czasami nie bardzo. Generalnie ta część, która jest drobniejszym drukiem, ma na celu opowiedzieć o dodatkowych korzyściach z tego płynących ze skorzystania z darmowego kursu.
Dodatkowymi elementami na takiej stronie przechwytującej jest zdjęcie. Czasami zamiast zdjęcia wstawia się film wideo. Po prostu osoba, która chce przekazać coś, pokazuje samą siebie i opowiada o tym, co chce przekazać. Podpisuje się pod nią. W tym przypadku ja się podpisałem pod zdjęciem. Również się podpisałem pod tekstem. Dlaczego tak się robi? Już to w wcześniejszych częściach kursu opowiadałem, że internauci generalnie no nie wierzą nikomu, zawsze szukają jakiegoś podstępu w różnych sprawach. No i żeby trochę ich uspokoić, no to trzeba wprowadzić do jakiejkolwiek, czy nie tylko do strony przechwytującej, ale jakiegokolwiek serwisu internetowego coś, co pozwoliłoby jakby uspokoić te osoby, że nie mamy tu do czynienia z jakimś mega oszustwem, tylko mamy do czynienia z możliwością skorzystania z niesamowitej okazji. Tak jak już wielokrotnie powtarzałem, sprzedaż internetowa nienawidzi anonimowości. Jeżeli będziemy anonimowi, będziemy się chować, będziemy się czasami wstydzić swojego wyglądu, no z różnych przyczyn ludzie chowają się za stroną, pozostawiając jakiś tam adres mailowy i to jest wszystko, co możemy, w jaki sposób możemy się z taką osobą skontaktować, porozumieć. Jeszcze raz powtórzę, w biznesie internetowym anonimowość to twój wróg. Teraz w kolejnym etapie mamy tu takie okienko, gdzie jest twoje imię, adres e-mail i wezwanie do akcji. Bardzo ważną sprawą jest wezwanie do akcji. No jeżeli nie podamy żadnego wezwania do akcji, no to internauta nie będzie wiedział, co ma zrobić. A przecież chodzi o to, żeby pozostawił swoje dane adresowe, no i pobrał jakby w nagrodę kurs, który przygotowaliśmy dla niego. Oczywiście pod takim wezwaniem do akcji wpisujemy jeszcze, że zaraz po kliknięciu pobierz otrzymasz dwie wiadomości na swoją skrzynkę e-mail. W pierwszej wiadomości potwierdzisz adres, na który mam Ci wysłać darmowy kurs. Druga pojawi się po kilku minutach razem z kursem. Ponieważ nie każdy jest przyzwyczajony do czegoś takiego jak autoresponder, zaraz powiem, co to jest autoresponder, Więc trzeba ludzi wcześniej uprzedzić, co ich czeka, bo oni wpiszą na przykład swoje imię, swój adres e-mail, klikną pobierz, no zamkną, wyłączą komputer i pójdą do domu, bo nie będą wiedzieli, co dalej z tym zrobić. A nie zawsze autoresponder wyświetli okno jakby dialogowe, które pokieruje tym internautom. Czasami w ustawieniach internetowych przeglądarki brakuje jakiegoś składnika, no i w tym momencie klient chciałby się zapoznać z naszym darmowym kursem, chciałby zostawić nam adres e-mail, ale niestety nie wie, co dalej robić. W związku z tym warto jest dodać takie wyjaśnienie, żeby nam się klient nie pogubił w tym wszystkim.